I teraz w zależności od tego, co byś chciał tutaj zrobić, możesz na przykład dodać kolejny, piąty blok. Dla przykładu, aby go dodać, musimy sobie utworzyć kolejną grupę. Klikamy nasz plusik. Z menu wybieram grupa. Tworzy nam się grupa widgetów, do której, może, do której możemy dodać kilka elementów. I dla przykładu niech to będzie nagłówek. Wybierzemy sobie troszkę mniejszą czcionkę. I aby teraz dodać w tej samej grupie, wystarczy, że klikniemy wstaw blok poniżej i tutaj dodajemy na przykład listę. To będzie takie kolejne, powiedzmy, menu przykładowe. Klikamy aktualizuj i przechodzimy do strony głównej, odświeżając. Zjeżdżamy na dół i mamy kolejne menu, bardzo zbliżone do tego, które znajduje się tutaj.